Mnie pan śledzi z tą kamerą tak. No paparazzi, please, please, no paparazzi.
Cześć! A to ja mogę tu skoczyć?
Nie. Nie mogę, bo ty masz nogę złamaną. Nie masz? Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Zgadnijcie, kto nie ma już nogi złamane! Oh yeah!
O nie, zaraz będzie ręka złamana.
Nie nie tak mocno! Prawie znokautowałam Natalię. Nie. Kurde, nie wiem, co to jest! To jest jakiś kurde proszek do prania. Zadanko, a za niedługo jest Wielkanoc, to każdy z was dostał prezent w postaci króliczka.
No w środku coś jest!
Bo to jest Kinder Surprise! Znaczy, niespodziankowy królik.
Ja też Ja nie jem, bo ja tą niespodziankę robię.
Z dziurkę mi wyciekło jajo!
Ej, a ja mam kurczaczka na deskorolce, patrz. Oj.
Proszę, mam boczki dla osób, co chcą jeszcze.
Boczki ma.
Mam moje dwa boczki, proszę pani.
Ej, zawsze mnie ciekawiło, dlaczego.
Dlaczego?
Ej, basie są strasznie miękkie.
No bo to są kotki.
A co, to już prawdziwe? A skąd ty takie kupiłaś?
A kupiłam.
A skąd? Już są?
To takie rzeczy się kupuje, nie zrywa spod bloku.
Ja jestem zmutowany?
Ej, ja mam grzebek do rąk! Do włosów.
Grzebek do rąk mam!
Jakby ci się palce poplątały.
Mam grzebek do rąk!
Co ja mam teraz zrobić? Aha! Na szczęście jest grzebek.
Czekaj. Aj, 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 aj.
O mama!
O, mama!
Powiedz,
Co się dzieje? Co?